Zastanawialiście się kiedyś, jaki wpływ na temperatury ma wielkość i rodzaj obudowy? Bo ja tak. Mamy tutaj zwykłego peceta z klasycznym przepływem po prostu powietrza, Mini Tower. Czy Was też ciekawi ten, jak wyglądałyby temperatury, gdyby przełożyć go do Mid Towera, ale takiego typowego akwarium, gdzie mamy przepływ pionowy? Sprawdźmy, jak wyglądają temperatury po przełożeniu komponentów do tej obudowy. Jeśli chodzi o samo przekładanie kabli w obudow- z obudowy do obudowy, prze- przepakowywanie całego sprzętu, mała obudowa no jest mała, bardzo ciasne jest wszystko, kable są ciasno upakowane, wszystko jest ciasno. W dużej obudowie nie było tego problemu, natomiast w małej obudowie miałem, pra- miałem problem nawet z wyjęciem zasilacza i okablowania do niego. Tak jak tutaj wspominałem już kiedyś przy budowie tego komputera, w takich małych obudowach zasilacz półmodularny albo modularny jest jak najbardziej wymagany, żeby nie mieć takich problemów, jakie miałem z upchnięciem po prostu kabli w środek. Dużą obudowę składało się natomiast bardzo przyjemnie. Montaż wentylatorów, montaż podzespołów, czy montaż samego po prostu zasilacza był bardzo, bardzo przyjemny i bardzo, i bardzo dobry. Praktycznie nie miałem żadnych problemów, jeśli chodzi o samą obudowę. Gry dobrałem tak, żeby stricte warunki w nich były bardzo, bardzo różne. Także widać, że są miejsca bardziej graficzne, miejsca bardziej procesorowe. Widać, jak te temperatury tutaj pikują.
<clears throat> O ile G P U jest na przykład nowe, więc te temperatury rzadko kiedy przekraczają te siedemdziesiąt pięć stopni, to widać, że procesor w niektórych przypadkach nagrzewa się dosyć znacznie. W Hogwarts Legacy wybrałem miejsce takie dosyć mniej procesorowe, bardziej graficzne, w związku z czym widać tutaj, że temperatury na C P U są w okolicach siedemdziesięciu stopni, w przypadku The First Descendant osiemdziesiąt dwa stopnie. W Spider-Manie temperatury są bardziej zróżnicowane, ponieważ też grafika i graficznie lokalizacja jest zróżnicowana. W God of Warze widać tutaj, że miejscami naprawdę się dzieje. Mamy siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt dwa stopnie, więc jest to całkiem, całkiem nieźle, prawda? Ale przejdźmy tak naprawdę do rzeczy, ponieważ, y, wyniki nie były dosyć zadowalające mnie, postanowi-, więc postanowiliśmy dokupić jeszcze Arctic Freezer trzydzieści sześć, więc i to chłodzenie naprawdę zrobiło robotę, jak sami zobaczycie za chwilę. W testach nie udało mi się przebić siedemdziesięciu stopni. Y, samo chłodzenie jest tak naprawdę totalnym overkillem dla komputera i naprawdę tutaj n-, rzadko kiedy to na C P U temperatura skoczyła powyżej n-, y, siedem, nie, siedemdziesięciu stopni nie udało mi się wbić. Chyba tylko w Cyberpunku w niektórym miejscu udało mi się dobić na G P U te siedemdziesiąt stopni. Ale w przypadku, y, testowanych gier temperatury były bardzo, bardzo niskie. Co mnie wysoce, co mnie wysoce zaskoczyło, bo ponieważ w większości grach widzicie, że tutaj ten, ten, to G P U chodzi w maksie, w niektórych gierkach również tutaj procesor chodzi też w maksie, więc naprawdę starałem się tu te gierki do testów dobrać tak, aby pokazywały różnicę i to dosyć wysoką. Co jest dla mnie również niemałym zaskoczeniem, to to, że Steel Nomad kompletnie nic nie pokazał niestety. Chociaż gotowałem też go trochę na tym Steel Nomadzie, no to tutaj zanim po prostu włączyłeś kolejny test, no to już ci się wystudził i on tu jest wrzucony tak po prostu. Tak po prostu go wrzuciłem, żeby pokazać tam normalną temperaturę pracy w jakichś takich odpowiednich warunkach, nie? Ale tutaj naprawdę, czy to w The First Descendant, czy to właśnie w God of Warze, czy to w Cyberpunku, temperatury w ogóle nie przekroczyły maksymalnych. Siódemki z, siódemki z przodu w temperaturach praktycznie się nie widuje, a w większości gier C P U nie skacze powyżej sześćdziesięciu stopni. Więc różnica jest kolosalna praktycznie, a sam komputer chłodzi się po prostu perfekcyjnie.
No cóż, z przyczyn technicznych ten test trochę się przeciągnął, jednakże testy wyszły dosyć ciekawie, ponieważ sam nie spodziewałem się takiej różnicy temperatur. W przypadku małej obudowy naprawdę widać było tą różnicę temperatur. Czasami jak się długo grało na nim, to naprawdę potrafiły one wystrzelić w kosmos. Oczywiście rzadko kiedy przebijały te osiemdziesiąt pięć stopni, do dziewięćdziesięciu nie dochodziły, ale pamiętajmy, że jest to nowy sprzęt praktycznie. On nie ma nawet trzech miesięcy, ten komputer. Wie, więc skoro teraz w małej obudowie mieliśmy temperatury rzędu osiemdziesięciu stopni, to możemy sobie wyobrazić, że za pół roku, za rok normalnego użytkowania takie temperatury skoczyłyby prawie pod dziewięćdziesiąt stopni. Chłodzenie to boksowe było praktycznie całkowicie niewydajne, a założenie mu wieży, zwłaszcza tak potężnej, dało dosyć no, makabryczne rezultaty, bo sześćdziesiąt stopni praktycznie było rzadkością, cały czas niskie temperatury, co było mega, mega dobre, mega, mega fajne. Sam byłem zadowolony z tego, jak ten komputer chodzi, jak ten komputer pracuje. Jest, jego kultura pracy również jest dosyć taka cicha, co również jest zaskakujące, bo mój prywatny komputer chodzi głośniej tak naprawdę niż nasz komputerek testowy. A ja mam tutaj jakby wiatraki i obudowę marki M S I, a tutaj danie dwóch wentylatorów Be Quieta plus trzech z poprzedniej starej obudowy dało efekt taki, że on praktycznie nie nagrzewa, chodzi sobie praktycznie równiutko, cichutko, przez co te wiatraki rzadko kiedy wbijają się na maksymalny poziom, co jest bardzo, bardzo fajne. Tak niskie temperatury i tak wysoki przeskok, bo na, proce- na procesorze no to mieliśmy rzędu dwudziestu stopni w dół, ale czy znowu tak potężna wieża jest potrzebna do tak słabego procesora? No niekoniecznie. Ja bym powiedział, że tutaj tańsza wieża, taka również może mniejsza też by dała radę go dosyć dobrze schłodzić i tutaj zainwestowanie w tego Arctica Freezera było, Arctica Freezera było spowodowane czysto po prostu takim testem, jak tak potężne chłodzenie może sprawdzić się w przypadku takiego słabego procesora, gdzie to boksowe też w miarę sobie dawało radę, prawda? Jednakże tutaj zaciekawiło mnie właśnie to, że sam ten komputerek naprawdę całkiem, całkiem dobrze zniósł wszystkie testy temperaturowe, czy to upalanie go przez ileś godzin różnymi testami. I te wyniki naprawdę były. I ja chociaż chciałem, starałem się go przegrzać, dobierałem mu takie gry, żeby go maksymalnie zagotować, ustawiałem mu maksymalne wymagania, kombinowałem z ustawieniami, to Nie udało się. Nie udało się go zagotować, co jest olbrzymim sukcesem. Bo tak drastyczny spadek temperatur jest bardzo dobry. I tutaj pokazuje to wyraźnie, że warto poinwestować parę stówek w droższą, trochę lepszą obudowę lub jeśli nie macie kasy, to za tą kasę, którą po prostu kupilibyście nową, lepiej może zastanowić się, się nad tym, czy nie kupić tańszej, znaczy używanej, w podobnej cenie, ale większej, z jakimiś wentylatorami, z jakimś większą przestrzenią. Po pierwsze, samo układanie kabli w środku w większej obudowie jest dużo łatwiejsze. Po drugie, temperatury w takiej obudowie, która ma więcej przestrzeni, więcej wentylatorów, będą dużo niższe i taki komputer będzie prezentował się dużo lepiej. Tutaj widać na... I tutaj widać podczas testu, ja też robiłem przebitki, tak jak ten komputer wygląda i on wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Jak gdybym go tak zobaczył na pierwszy rzut oka, nie pomyślałbym, że jest to komputer złożony za dwa i pół koła z, z używaną obudową tak naprawdę za pięć dych, znalezioną na O L X-ie, co jest niesamowite, bo wygląda to wszystko świetnie. No cóż, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że test was zaciekawił. Zapraszam do subskrybowania, do oglądania. Zostaw lajka, zostaw łapkę, zostaw komentarz. I dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku.